Taka jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz być idealna.
Dla mnie sam sakrament spowiedzi jest... Yy, rozpoczynam wszystko od nowa. To nie jest prysznic, żeby się obmyć z tego błota, grzechu i potem znowu lecieć w bagno i się taplać gdzieś znowu po, po raz kolejny w tym grzechu i, i w tym błocie grzechów. Tylko jest zupełnie czymś, czymś nowym. Jest postanowieniem, że od teraz zaczynam nowe życie, że chcę zacząć jeszcze raz i jeszcze raz. Upadłem, ale chcę powstać i zacząć jeszcze raz. I dzisiaj w świecie funkcjonuje tak jak za moich czasów. Takie coś, zacząć jeszcze raz, to znaczy zostawić żonę, zostawić dzieci, poszukać sobie innej żony, młodszej może, albo zostawić starych przyjaciół, bo może mówią mi za dużo prawdy, za dużo, za bardzo, za dobrze mnie znają, nie? Więc zacząć jeszcze raz szukać nowych przyjaciół, albo zmienić nick na kompu, wiesz, na Facebooku, już nie jestem taki, tylko jestem kimś innym. I, i zaczynać nowe życie dla mnie, to znaczy iść, przygotować się dobrze do spowiedzi i iść na liturgię słowa, pokutną liturgię słowa. W Kościele bardzo, bardzo piękna liturgia jest pokutna, która jest, nie jest tak często spotykana, natomiast ja jestem we wspólnocie już ponad dwadzieścia lat i my mamy raz na sześć tygodni, czasami częściej, liturgię pokutną, która mi bardzo pomaga, żeby przygotować się jeszcze lepiej do tego, żeby stanąć przed Bogiem i spojrzeć na siebie, bez lęku spojrzeć na siebie i zobaczyć, co jest powodem dzisiaj mojego nieszczęścia i co sprawia, co, co mnie oddala od Boga, nie? I ta liturgia pokutna jest bardzo prosta, bo to są czytania, yy, jest kilka czytań, które pomagają mi zobaczyć, w jakiej jestem kondycji w stosunku do Boga. Ja mam bardzo poważny czasami grzech przed spowiedzią, to jest związane z pychą, że nie widzę grzechów. Widzę jakieś tam te, co zawsze, ale nic nowego jakby nie widzę. I wtedy taka liturgia pokutna, czyli kontakt ze Słowem Bożym, z psalmami, z Ewangelią, z listami apostolskimi, pomaga mi zobaczyć głębiej pewne rzeczy. Ja pamiętam, jak po wielu, wielu latach odkryłem grzech, z którego się nigdy nie spowiadałem na przykład, grzech zazdrości. Wydawało mi się, że ja nie jestem zazdrosny. Raczej, raczej widziałem, że mi ktoś coś zazdrości, ale że ja jestem zazdrosny, tego nie widziałem. Dopiero to słowo mi jakby otworzyło oczy i pierwszy raz w życiu mogłem iść się wyspowiadać. Mówię, ja wiele razy w życiu byłem zazdrosny. Albo zobaczyć, że poważnym grzechem, o którym się mało mówi, jest gniew, w który często wpadam z powodu irytacji, znowu pycha, nie, że no, jak on tego nie rozumie? Jak, jak można takich oczywistych rzeczy nie rozumieć? Jest, jest i, i gniew się pojawia, co się Bogu bardzo nie podoba, nie? Ale to wszystko przygotowuje mnie do spowiedzi, do tego, tak jak, tak jak mówimy, że antywirus e, <laughs> działa i on mi, ten antywirus ma przede wszystkim pokazać mi, w którym miejscu jest problem, nie? Problem jest właśnie taki, że nie da się żyć w grzechu.
Często mówi się tak, przesilenie wiosenne, zmęczony jestem, za dużo pracuję, zmęczony jestem, za daleka droga, zmęczony jestem, jestem w wieku kryzysu średniego, to jestem zmęczony. Ciągle wszystko nas męczy. A kiedyś usłyszałem bardzo fajne słowa, że człowieka tak naprawdę najbardziej niszczy grzech. I to powoduje, że on jest słaby. Po takiej liturgii pokutnej, po spowiedzi, ja mam znowu siłę. I nieważne jest, ile mam lat, nieważne, czy, czy jestem fizycznie zmęczony, czy nie, ale mam nową nadzieję, nową siłę, antywirus działa, mogę ruszyć na nowo pełn, pełnosprawny, bo pełnosprawność mi się kojarzy z umiejętnością kochania. Nie? Że jedyna niepełnosprawność, jaką człowiek ma, to nie jest brak kończyny albo jakieś upośledzenie, tylko brak umiejętności kochania. Czy można tak żyć, żeby nie grzeszyć? Można. Można doświadczyć takiej, w życiu takiego szczęścia, że człowiek, będąc online, można <laughs> powiedzieć tym nowoczesnym językiem, cały czas z Duchem Świętym, z Bogiem, nie wpadać w ciężkie grzechy. Jest to możliwe. Tak słyszałem. Chociaż sam muszę powiedzieć, że jest mi bardzo trudno nie grzeszyć, nie? Że jednak jako człowiek mam predyspozycję do grzeszenia. Na szczęście miłosierdzie Pana Boga jest większe niż moje grzechy i, i, i to jest moja jedyna nadzieja.
To moje, to twoje i znowu walczymy o swoje!
Każda spowiedź święta, każde wyznanie grzechów i każde, każdy rachunek sumienia powoduje, że on się zaczyna właściwie od tego pragnienia, chcę wrócić do Ojca, chcę wrócić do Boga, chcę, chcę wrócić do tego, co daje mi życie. Przez grzech odciąłem sobie te korzenie i nie mam żadnych owoców na tym drzewie mojego życia i chcę wrócić, bo tu nie jest mi dobrze. I każda spowiedź święta powoduje, że zbliżam się do Boga i znowu mogę patrzeć na moją żonę, na moje dzieci, na moje wnuki i cieszyć się tym, a nie szemrać i ciągle narzekać. Nie? Każdy grzech, każdy grzech ma wymiar społeczny. To nie jest, nie dotyczy, grzech nie dotyczy tylko mnie. Każdy grzech powoduje konsekwencje Dla mojej rodziny, dla ludzi, z którymi się spotykam, dla świata. Nie? Niszczy drugiego człowieka, niszczy Kościół. Dlaczego jest tak dużo y, ataków na Kościół albo fałszywych opinii o Kościele? Dlatego, że ludzie, którzy są w tym Kościele, ja na przykład, często nie zgadza im, im się to z nauką Chrystusa. Nie?
To jest droga zła, uważaj, nie jedź tam. To jest droga zła, G P S mówi nam.
I każdy grzech ma wymiar społeczny. Czyli jeżeli ludzie widzą, że ja grzeszę, ludzie słyszą, że ja grzeszę, to nie mam dla, ja nie mam takiego problemu, żeby iść i powiedzieć Chrystusowi, bo ja idę, mówię te grzechy Chrystusowi, przez to, że Chrystusem jest ten spowiednik, jakby jego ucho jest uchem Chrystusa, nie mam problemu z tym, żeby mówić o tych grzechach. Mam jeszcze taką sytuację wyjątkowo dobrą, że mam stałego spowiednika, który mnie zna i może mi pomagać poważnie, nie? Bo zawsze jest pewien kontekst grzechów. Na początku spowiedzi zawsze mówię, że jestem, jak nie znam spowiednika, to mówię, że jestem ojcem, mężem od dwudziestu siedmiu lat, że jestem dziadkiem już. I często potem spowiednik mówi, to ty jesteś już dziadkiem i takie rzeczy jeszcze robisz. Ja mówię, no to niech mi ksiądz powie, to kiedy te, te zmagania, na przykład seksualne, znikną. A on mówi, oj chłopcze, podobno kilka godzin po śmierci. I to, to mnie trochę rozbawiło, ale też pokazało, że walka trwa do końca, nie? I że tak naprawdę to jest poważna rzecz, żeby mieć czyste serce, które patrzy na drugą osobę, na kobietę na przykład z szacunkiem, że to jest istota ludzka, a nie tylko y, obiekt pożądania. Nie? Wielu ludzi mi y, często mówi, spotykam je, ale Litza, proszę cię, co ja mam iść komuś, człowiekowi drugiemu mówić grzechy? Ja wtedy mówię, no ale przecież te grzechy nic nowego na pewno po pierwsze nie wymyśliłeś. Po drugie, dobrze jest, tak jak się grzeszy i to są fakty, to tak zrobić taki faktyczny jakiś ruch w tę stronę, żeby je wypowiedzieć i to powiedzieć drugiemu człowiekowi. Ja myślę, że jak jest grupa przyjaciół, na przykład jak my w Luxtorpedzie się bardzo dobrze znamy i, i czasami mówimy sobie o takich skrytych rzeczach, które, które gdzieś tam nas nękają, że to bardzo pomaga taka szczerość. Więc ja, ja nie mam z tym problemów. Natomiast często się spotykam, że ludzie mówią, ale ja się wstydzę swoich grzechów, nie?
Ja powiem, że ja się też wstydzę swoich grzechów, ale bardziej się wstydzę konsekwencji tych grzechów. Widzę, ile one zła potrafią wyrządzić drugiej osobie. Nie? Więc najmniejszym chyba problemem jest wyznanie i wstyd, wyznanie tych grzechów. Nie? Ważne, że dzisiaj, tak jak ludzie widzą, że grzeszę, to też mogą zobaczyć, że ja chcę się nawrócić, że chcę wrócić do Boga, że mam pragnienie prosić o wybaczenie wszystkich naokoło za to, jaki jestem. Nie? Że nie chciałbym być w stanie grzechu, kiedy przyjdzie ta ostatnia godzina, na którą właściwie całe życie się przygotowujemy, nie? Odejścia na drugi brzeg, nie? Chciałbym być, chciałbym mieć wtedy serce czyste i chciałbym być pojednany z Bogiem, nie? Chciałbym iść prosto do nieba. Bóg jest miłośnikiem życia i On nie chce mnie go pozbawić, nie chce mnie go pozbawić. Chce mi dać nowe życie za każdym razem. I spowiedź to jest tak, takie, zaczynam nowe życie. Jakby wyglądało życie bez Chrystusa? Tak samo by wyglądało, tylko że dużo ciężej. Musiałbym nosić homonto życia i głowę bym miał nisko przy ziemi. I byłbym łupem głównego księgowego. Piszę piosenkę o głównym księgowym teraz. Bo ma, znamy Ewangelię o tym, że jest władca, który odpuszcza wszystkie długi człowiekowi. Ale ja znam głównego księgowego, który każdy procent oblicza i na każdym punkcie punktuje i dolicza dywidendy, dolicza jakieś podatki. Mówię tu o demonie, nie? Który całe życie człowieka pod, podsumowuje. I rzeczywiście czasami w życiu mam pod górę, bo piekło za przeszłość wystawia fakturę. Nie? I to jest, to jest coś, co myślę, yy, smutek tego świata wiele razy ma związek z tym, że, że próbuje ciągnąć wóz życia o własnych siłach, nie? Co jest strasznie trudne. Miłosierdzie Boże, które codziennie odkrywam na nowo, na początku ze strony mojej żony, która, jak to jest możliwe, że ona mi wybacza za każdym razem to samo, jak ona ma cierpliwość do mnie tyle lat, dla mojego egoizmu. Jest wytłumaczenie. <laughs> Po prostu ona mnie kocha. Ja myślę, i tak samo miłosierdzie Boga związane ma wielki związek z Jego miłością, nie? Że kocha mnie takiego łajdaka, jakim jestem i mi wybacza, nie? A to dodaje mi skrzydeł, nie? Jak, jak czuję, że, że On mi wybacza, nie? Czy jestem miłosiernym ojcem? Moje siódemka dzieci by musiała się wypowiedzieć. No, myślę, że tak. Myślę, że tak. Chociaż, chociaż czasami jakbyś, jakbyś zapytał moje dzieci młodsze, by powiedzą, że oczywiście. Jak te, które już urodziły mi wnuki, te córy, to też powiedzą, że oczywiście. Gorzej by było chyba z tą młodzieżą, która właśnie wchodzi w ten okres dojrzewania mocno. To oni by wtedy mogli powiedzieć, nie mogę iść na imprezę, ojciec w ogóle nie ma miłosierdzia. <laughs> No ale to tak trochę jest, bo to jak interpretuje człowiek to miłosierdzie, każdy ma swoją jakąś ukrytą w sercu interpretację.
To historia autentyczna.
Ja byłem na kilku spotkaniach z Ojcem Świętym. Byłem w Paryżu, byłem w Rzymie, byłem w Toronto, byłem ostatnio w Madrycie, ale też niesamowite mamy doświadczenie, bo zanim jest to spotkanie z papieżem, to cały tydzień wcześniej gdzieś jesteśmy i pracujemy w jakimś miejscu ze wspólnotami. Będąc na przykład przed Madrytem byliśmy na San Pauli w, w Hamburgu. To jest dzielnica kebabów i domów publicznych. I byliśmy tam z tymi ludźmi, z różnymi pankami, z różnymi takimi, yy, takimi ludźmi pogubionymi, bezdomnymi i siedzieliśmy z nimi, byliśmy z nimi parę dni i to było niesamowite przygotowanie do spotkania yy, z papieżem. Właściwie, kurczę, nie wiem, powiem, że to dla mnie było najmocniejsze z tego całego spotkania, że wcześniej byliśmy w tym Hamburgu i mogliśmy być na ulicach z tymi ludźmi. Znaczy dla mnie cały taki wyjazd na, te, na każde Światowe Dni Młodzieży wiązał się no, z trudami, no bo i tu do Paryża, tutaj do Rzymu, tutaj e, <laughs> aż do Toronto lecieliśmy i to mieliśmy jeszcze chyba dwumiesięcznego synka wtedy, Henryka. To są trudy różne, ale też był piękny czas spotkania i to był taki czas oderwania się od tych, tych codziennych różnych walk. I to był czas święty taki dla mnie, nie? Że ja nagle okazuje się, że miałem dużo radości, dużo nadziei, dużo... A, takie <laughs> naprawdę byłem pobudzony bardzo fajnie, że spotykam na co dzień tyle ludzi, którzy myślą y, podobnymi kategoriami jak ja, nie?
Jestem twój anioł stróż i nie opuszczę cię. Jestem twój anioł stróż, pokonam duchy złe.
To było bardzo, bardzo dobre spotkanie. Poza tym ogromna przychylność ludzi, y, takich, którzy nie są w kościele, ale nas gościli, kiwali nam z okien, wynosili nam jedzenie jakieś z domu albo wodę, byli poruszeni. Świetne. Czy gotowi? Tak! Zbliżają się Światowe Dni Młodzieży i to w Polsce. Jest to ogromna okazja do tego, żeby doświadczyć czegoś więcej, żeby zostawić to, to co znamy doskonale, tą naszą codzienność i, i szukać czegoś nowego, co nas zainspiruje na dalsze życie. Dlatego, żeby, żeby te Światowe Dni Młodzieży dobrze przeżyć, zachęcam do tego, żeby poważnie podejść do sakramentu spowiedzi i odkryć w Eucharystii coś nowego.
Wiem, ile mi pomaga spowiedź i ile mi pomaga Eucharystia. Nie sentymentalno, romantycznie, religijnie, tylko tak realnie. Jak mi pomaga być ojcem, dziadkiem, przede wszystkim mężem i chrześcijaninem. To, i, i to dobrze by było, żeby, żeby te Światowe Dni Młodzieży nie przebiegały tylko pod znakiem y, organizacyjno-administracyjno-przygotowawczo-porządkowym, ale przede wszystkim duchowym.